Jop, biznes jest już oj konkretny. <laughs> Siemka, witam wszystkich, tutaj Szybek. A to AdVenture Capitalist. Oh yeah. Przed chwilą tutaj wyszedłem sobie z gry, po to, żeby wam pokazać coś, tak, jak wygląda już u mnie restart. Wait a minute. Czemu ja już tu mam tyle milionów aniołów? Ja chciałem wam pokazać, jak będę miał równe dwa. Znaczy 200 milionów. Damn. <laughs> Tak, to potem w późniejszym czasie gry to jest po prostu niesamowite. No tak mniej więcej to aktualnie u mnie wygląda. Upgrade'y są już dosyć drogie. Nie będę ich kupował. Nie chcę. Nie chcę. Chcę teraz zrobić coś... Moment, co to? Aha, upgrade'y na aniołki. A chcę teraz zrobić coś innego, a mianowicie zebrać sobie wszystkie aniołki, które mogę. Tak. Chciałem wam po prostu to pokazać, bo nie wiem kto jak na jakim poziomie jest. Ewentualnie, wiecie, będziecie mieli mały spoiler. No ale cóż. No dobrze. Więc mam prawie 250 milionów aniołów. I tak teraz wygląda jeden klik. Cium. Cium. <laughs> Zarąbiście po prostu. Dobra, to tak. Weźmy sobie więcej tych upgrade'ów. Więcej, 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 więcej. W ogóle kupmy menedżera. Chciałem wam po prostu teraz pokazać, jak wygląda start w tej grze potem z tymi aniołami. O matko! To jest niesamowite. Bilion w ciągu ułamka sekundy. Wow. <laughs> Dobra, kupmy resztę, kupmy resztę. Menedżerów razy 4 bodajże, tak? Chyba trafiłem. Oh yeah. <laughs> Dobra, tam nawet za dużo kupiłem. Powinienem kupować od razu po 100. Tak, będę musiał się przesiąść. Kurczę, naprawdę, nie wiem, na jakim wy stadium jesteście, bo na pewno część z was też zaczęła grać w to, gdy wam to pokazałem, ewentualnie graliście wcześniej. Powiedzcie mi, na jakim stadium wy jesteście, ile tych aniołów macie. Naprawdę jestem ciekaw. Bo zapewne to, co ja tu osiągłem, było już osiągnięte przez wiele osób. Ale, o właśnie, moment, nie tu, nie ten upgrade. Tap, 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 tap. A, to też, okej. Na pewno było osiągnięte przez wiele osób. Nie wiem, na jakich stadiach właśnie wy jesteście, więc napiszcie w komentarzu, kurczę. Wymienimy się, wymienimy, tak. Mam nadzieję, że jestem, wiecie, tym najlepszym. O, aha. Może nie, ale chciałbym. Okej, te upgrade'y kupione, jeszcze ten za kwadrylion, jeszcze więcej kasy. Kurczę, już jestem quintilionerem. Haha. Wcześniej byłem oktomilionerem, coś tędy? Nie wiem, to już naprawdę wysoko poszło. O kurczę. Teraz zarabiam naprawdę straszne kwoty. To co, kupujemy więcej, inwestujemy w ropę. Ropa dużo daje. Oj, to już za dużo. Banki, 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 banki. Potem kolejne upgrade'y. Och, jak ten hajs się sypie.
Tak, tak, to jest kapitalizm, proszę państwa. Żeby to tak szło normalnie, nie? <laughs> To by było jak drukarka do kasy. Dobra, do jakiego momentu dobrnę tutaj? Może do tego, co? Bo teraz to już po prostu muszę... Nic, tylko czekać. Teraz właśnie zaczynają się te momenty, gdzie trzeba czekać na kasę, tak? Odkładać tą grę na później i tak dalej. Także to w sumie tyle. Chciałem wam tylko to pokazać. Napiszcie zatem w komentarzu, jak daleko wy już zaszliście. Prawdopodobnie znowu z wami się w tej grze przywitam, jak dobrnę na księżyc, bo podobno to możliwe. Także trzymajcie się i cześć, miłego dnia.